Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie wybieram się na rybki, jak widzicie tam za mną, spakowany, ale zanim pojadę na rybki, wjeżdża kolejny konkurs. Bardzo Wam się spodobały te konkursy. Jak mówiłem wcześniej, będzie jakiś konkurs minimum raz w miesiącu, co 2 tygodnie konkurs. Tak myślę, raz w miesiącu, 2 tygodnie konkurs. I co? Tym razem z imod wjeżdża konkurs. Zasady są bardzo proste. W tym momencie również na kanale pojawił się film konkursowy i u Imoda. I żeby wziąć udział w konkursie, trzeba zasubskrybować mój kanał i Imoda, napisać w komentarzu biorę udział w konkursie, dać łapkę, to samo zrobić u mnie i u Imoda. Link do kanału Imoda macie w opisie filmu konkursowego. I co? Do wygrania pakiet przynęt DBaits, nowości, tym razem lecą ode mnie nowości, link do produktów macie też w opisie tego filmiku konkursowego, metod mixy, między innymi metod mixy, popki i jakiś pelecik haczykowy. Także losowanie konkursu 9 września albo na kanale Imoda, albo będzie losowanie u mnie na kanale. Jak walniecie subika, także dzwoneczek, dostaniecie na pewno powiadomienie o losowaniu konkursu. I tyle. Ja zmykam na rybki, niech zwycięży najlepszy. Trzymajcie się, pozdrawiam, bajeraciach.